Jest wpisane w katalog dziedzictwa kultury ludzkości UNESCO. I nie wiadomo, czy bardziej zachwycają średniowieczne zaułki, czy otaczające je łagodne, porośnięte winnicami wzgórza. Można usiąść na ryneczku Saint-Emilion pod parasolami miejscowej restauracji, gdzie w upalne dni chłodzą nas potężne wentylatory rozpraszające wodną mgiełkę i zamówić kieliszek któregoś ze szczególnie cennych miejscowych win. No i czegoż się nie robi dla kochanych telewidzów. Na przykład kieliszek tego kosztował 14 euro. No ale poświęciliśmy się i spróbowaliśmy je dla Państwa.
Wino dużej klasy, któremu brakuje troszeczkę okrągłości. Podejrzewam, że zebrane jest troszeczkę przedwcześnie. Wino z 2003 roku, a więc pięcioletnie, mogłoby jeszcze podejrzewać rok czy dwa. W każdym razie wino, które może wytrzymać co najmniej 12 lat, albo i więcej w przechowywaniu i na przechowywaniu będzie tylko zyskiwać. Pozbywając się garbników pochodzących z drewna, dobrze wymieszają się z substancją owocową. Brakuje tutaj retrosmaku. Duża zawartość alkoholu, 14-14,5%. Bardzo wytrwałe w ustach. Długo trwa smak, ale nie ma tego retrosmaku, który wielkie wina pozostawiają.
Wiedzą Państwo, co odkryłem? Winnica Le Châtelet, położona najbliżej centrum miasta Saint-Emilion, należy do pana Patryka Noworyty, którego dziadkowie byli Polakami i który w miejscowym folderze
Patron des Saint-Émilion.
Ça polonais, s'il vous plaît.
ogłasza, że mówi po polsku.
Ah ça, je ne pourrais pas vous le dire. Piwnica to jest. Tak.
Piwnica.
Dobre piwnica.
Pan Patrick produkuje najwyższej klasy Saint-Emiliony Premier Cru, co znaczy dokładnie pierwszy odrost, ale w obowiązującej od 1855 roku klasyfikacji win Bordeaux oznacza tyle, co wina najwyższej jakości, od Premier Grand Cru Classé na samym szczycie.
No.
Monsieur Patrick najpierw poczęstował nas swoim Le Châtelet z 2005 roku. Potężne, wyraziste, intensywnie garbnikowe Merlot z niewielką domieszką Caberneta Sauvignon, który szczyt swoich możliwości organoleptycznych osiągnie prawdopodobnie dopiero za 3-4 lata, pod warunkiem oczywiście, że będzie przechowywane w półmroku, w temperaturze około 16 stopni i co jakiś czas przekręcane. A potem dostąpiliśmy Le Châtelet rocznik 2001 o rewelacyjnej harmonii. Wino, w którym wspomnienie o baryłce, czyli garbniki pochodzące z dębu, ustąpiły miejsca garbnikom z winogron, czyniąc wino niezwykle okrągłym, ale wyrazistym i wytrwałym, to jest pozostawiającym na długi czas wspomnienie po sobie na kubikach smakowych.
Alors, si je prends... Alors, vous voyez, Saint-Émilion. Alors, je prends, par exemple, Angélus, 16 sur 20, Beau Séjour à côté, 16,50, Château Canon, 15,50, Clos Fourté, 15,50, Gaffelière, 16,50, Pavie-Mannequin, 16,50. Donc, le château, c'est ça. Hein. Jusqu'aux portes du village, pratiquement.
Combien de hectares są?
5.
5 hektarów. I ile wina z tych 5 hektarów pan jest w stanie wyprodukować?
30 000.
30 000 bouteilles au litre.
Bouteille, bouteille.
C'est Merlot.
Ouais, alors, joli grappe. Gorgée de soleil.
A z jakiego okresu pochodzi pański dom?
Comment?
Kiedy został wybudowany ten Châtelet?
Alors, la maison a été faite à la fin du siècle dernier.
Czyli koniec XIX wieku.
Voilà, à la fin du siècle dernier.
Co wyniosłem z tej mojej podróży po winnicach Bordeaux? Z pewnością wrażenia estetyczne, które długo gościć będą w moich wspomnieniach. A wino? Szczerze mówiąc, to nigdy nie miałem specjalnego nabożeństwa do Bordeaux. Uważałem, że konsorcjum produkujące 10 milionów hektolitrów rocznie, głównie na rynki zagraniczne, za bardzo poszło w ilość, rzecz jasna kosztem jakości. Oczywiście, bezpośrednio w Chateau, przy odpowiednio zasobnej kiesie, bez trudu znajduje się wina o niebo lepsze niż te, jakie możemy kupić w supermarketach. Ale jeśli mam być szczery, to nie trafiłem na nic powalającego, poza cenami oczywiście. Właściwie w ramach najznamienitszych apelacji nie ma win, które kosztowałyby poniżej 30 euro za butelkę. Czy warto tyle wydawać? Czy ja wiem? Ogromna większość europejskich win to mieszanki różnych odmian caberneta, szczepu o wyjątkowych walorach smakowych, ale pozbawionego korpusu i zwłaszcza koloru, z merlotem, który ma jedno i drugie. W Bordeaux nie robi się nic innego. W Saint-Emilion 80% to Merlot, a 20% to Cabernet, w Médoc na odwrót. Nie można jednak zapominać o aniele. Gdy anioł przeleci nad winnicą, takie banalne mieszanki dają czasami fantastyczne rezultaty. Warto próbować, bo czasami taki cud smakowy jednak się przydarza. Zaczynając od inwestycji, wydawany co roku we Francji przewodnik Najlepsze tanie wina. Z czymś takim zniknie obawa, że ulokujemy nasze pieniądze w tuzinkowym winie. A nawet gdyby. Cóż, pozostają jeszcze niezapomniane pejzaże z Lalande, Saint-Emilion i z Pojaka. Tutaj nie będzie przykrych niespodzianek.